Dzień dobry Państwu. Mirek Szewczyk, agencja Smolar. Dziś 8 czerwca, a przed nami losowanie nagrody głównej miesięcznej w Loterii Balcerzak. System będziecie Państwo widzieli na ekranach obok. Ja mam go już wstępnie skonfigurowanego. Pozostało mi do wpisania dolna i górna granica zakresu, z którego dzisiejsze losowanie się odbędzie, czyli tak naprawdę ilość Państwa zgłoszeń z maja. Laureatów wyłonimy dwóch, laureata podstawowego i rezerwowego nagrody miesięcznej. Wskazuję plik, z którego dzisiejsze losowanie się odbędzie. Dane, jakie zobaczymy na ekranach naszych monitorów. Życzę powodzenia i przystępujemy do losowania. Bardzo miło mi ogłosić, że laureatem nagrody miesięcznej w postaci Toyoty Yaris zostaje zgłoszenie z numerem ID 4872. Kod promocyjny to IN99KJ99, a numer telefonu laureata to 532, a koniec 407. Natomiast laureatem rezerwowym pozostaje zgłoszenie z numerem ID 1728. Numer <laughs> kodu promocyjnego to EF22GC27. Numer telefonu laureata, właściwie jego początek to 663, a koniec 922. I na dziś to wszystko, ale kolejny miesiąc loterii przed nami. Zapraszamy do zakupów, do zgłaszania kodów. Pozdrawiamy serdecznie.